Moi kochani rodzice, Waleria i Julian Czarni, wspaniali ludzie, pedagodzy. Często wspomnieniami wracam do ich pracy jako nauczycieli tajnego nauczania w czasie drugiej wojny światowej.
Jest tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Trwa wojna. Waleria i Julian Czarni mieszkają przy ulicy Nowa dziesięć w Rudniku. Są nauczycielami, mają pięcioro dzieci. Wojna pozbawiła ich pracy, ale nie nadziei. Niemcy zabierają im wszystko. Zamieszkali w ich domach, czują się jak u siebie. Wraz z nimi zamieszkał strach, lęk o bliskich. Niebezpieczeństwo czai się na każdym kroku. W domu państwa Czarnych zamieszkał Niemiec, Franz z rodziną, a po drugiej stronie ulicy mieszka kapitan Faber. Waleria z Julianem robią to, co przed wojną. Uczą dzieci, w tym czworo swoich. Mają cztery komplety uczniów od klasy czwartej do siódmej i dwa komplety gimnazjalne. Klasy liczą od trzech do sześciu osób. Państwo Czarni starają się zachowywać pozory i odpowiednie środki bezpieczeństwa. Do domu wchodzi się przez furtkę od strony lasu. W razie niebezpieczeństwa należy tam uciekać lub przez płot na podwórze sąsiadów, gdzie jest niezamieszkały dom. Uczniowie prowadzą jeden zeszyt. Nie przynoszą książek, aby wyglądało na to, że przychodzą bawić się do dzieci państwa Czarnych. Uczą się tekstów na pamięć, a na lekcji je recytują. Dzieci nigdy nie uczyły się tak rzetelnie. Zadają pytania, dyskutują. W środę po południu Julian prowadzi lekcję geografii. W pokoju jest jego córka Wanda i jeszcze dwóch chłopców. Nauczyciel pokazuje im krainy geograficzne Polski. Waleria krząta się po kuchni. Nagle obok niej pojawia się Niemiec Franz. Stanowczo pyta o męża. Kobieta stara się zachować spokój i opóźnić wejście Franza do pokoju. Na szczęście uczniowie nie tracą zimnej krwi. Chłopcy chowają się, a Wanda z opanowaniem wynosi zeszyt i mapę. Julian spokojnie rozmawia z Niemcem. Tym razem się udało.
Coraz to z ciebie, jako z drzazgi smolnej, wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy to, co twoje, będzie zatracone. Czy popiół tylko zostanie i zamęt, co idzie w przepaść z burzą? Czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty dyjament wiekuistego zwycięstwa zaranie?